When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable.
Cześć, wylądowaliśmy, jesteśmy w Anglii, jesteśmy w miejscowości Dunstable, to jest pod Londynem Luton. Idziemy właśnie do restauracji coś zjeść, The Gary Cooper. Zobaczymy, co tu mają dobrego. Pogoda jest bardzo fajna, słoneczko, około 5 stopni. Także bardzo miło i przyjemnie, ptaszki ćwierkają, słoneczko. Zaczynamy.
Ja.
Elunia. Tu zamówiliśmy fish and chips. To jest z groszku chyba zielonego.
Tak, nasi peace.
Tak. No, duży kawał ryby. Pokaż rękę, żeby porównać. <laughs>
No, porównanie.
Wow, nieźle. Ile to kosztowało?
Dorsz, dorsz, nie? 7,50 chyba.
7,50 funtów z napojem.
Z jakimś piciem, no, z napojem. Napojem.
Wreszcie nie.
Tu jeszcze mamy podwójny cheeseburger.
Dobrze, spróbujesz, to powiesz.
Nie, pojedynczy, podwójny.
Miał być bez salata.
<laughs> I co tu mamy?
Ja też hamburger chciałem.
Krewetki w panierce z frytkami.
Ja też
No, rozumiem.
to jest.
Fajna rybka. Tutaj jest w takim cieście piwnym.
No zobacz, pokaż, co tam przesłane.
Po rozkrojeniu z dorsz.
To jest tak, musztarda. A to jest majonez.
Super. My już po jedzeniu. Było wszystko bardzo, bardzo smaczne. Zapłaciliśmy w sumie jakieś 32 funty. Także spoko. Myślę, że cena bardzo fajna, adekwatna do tego, co zjedliśmy. Nawet bym powiedziała, że tak, no nie powiem, że tanio, ale no bardzo fajnie. No trzy osoby dorosłe, dwójka dzieci, 32 funty. Ile to jest? Jakieś 150 zł? 100 tam 50, 48. Także fajnie. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie fish and chips. Będzie nam miło, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał. Dzisiaj się wybraliśmy do tureckiej restauracji Irmak Lunch. Jesteśmy w miejscowości Dunstable cały czas. Dzisiaj będziemy testować turecką restaurację Irmak. Pogoda jest całkiem fajna, chłodno, ale jest słoneczko, także przyjemnie. Zapraszam do oglądania.
Już najedzeni, wszystko było bardzo, bardzo smaczne. Jak w Turcji smakowało, bardzo fajne, jesteśmy zadowoleni. Dzięki za oglądanie naszego odcinka. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, będzie nam bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie. Cześć!